Dzień dobry ludzie, witajcie w powtórce akcji. To nasza relacja premium z działań Avengersów. Jesteśmy gotowi omówić ich czyny. Avengersi walczą na ziemi, na piasku, w wodzie. Bez względu na klimat są gotowi do walki. Ta drużyna rozdaje karty i pokonuje złoczyńców. Umiejętności drużyny w walce wręcz są niezrównane. Czarna Wdowa, Hawkeye i Kapitan Ameryka walczą zaciekle. Ci wspaniali bohaterowie wykorzystują swoje umiejętności, aby raz po raz ratować świat. Czy Avengersi mogą się zjednoczyć i walczyć z A I M jako drużyna? Przekonajmy się w powtórce akcji.
Wracajcie do bazy, nie mogą zdobyć pocisku. Thor, jesteś poważny? Wszyscy wiedzą, że peleryna jest głupia. Mówi to Avenger w krótkich spodenkach. Okrążyć ich, jest ich tylko dwóch.
Avengersi rywalizują ze sobą, a te błazny myślą, że mają szansę? Cudownie. Oni noszą maski, a my mamy Hulka.
W tej rywalizacji nie ma zwycięzcy. Jasne, że jest. To ten, kto ma najfajniejsze okulary.
Leć po popcorn, bo to będzie dobre.
Znów się kłócimy, kto ma najlepszy mundur?
Widać efekty słynnego treningu Czarnej Wdowy. Balet, szpiegostwo, walka wręcz i jeden z najostrzejszych dowcipów w drużynie.
Nie zmuszaj mnie, uruchomię to. Chyba niczego nie uruchomisz. Przy okazji, każdy strój Avengersa jest lepszy od mundurów A I M. Oślepiająco żółty? Nic z tego. Tony? Przepraszam. Zwykle nie biorę w tym udziału, ale głosuję za mundurem, który zmienia kurs pocisku o mocy dziesięciu megaton.
Podziwiamy strój Ironmana, gdy jego cel ulega samozniszczeniu i wbija się w górę. Nie wypada nam głosować na mundury, ale tym razem Iron Man mógł mieć rację. Złoczyńcy będą musieli się wysilić, by pokonać najpotężniejszych bohaterów Ziemi. Jakie niebezpieczeństwo napotkają w następnej kolejności? Do następnego razu! Była to powtórka akcji.